Ktoś dzwoni? Halo? O! W tej rozmowie Alan i Robin dyskutują aspekt arch- kultury architektów, prekursorów czy czegoś. Alan odnosi się do swoich ludzi. Co? Dlaczego tak jest dziwnie napisane? Słuchajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Subnautica Below Zero. O co chodzi? Update! Nowy update! To jest rzecz, o której chciałem wam powiedzieć. Słuchajcie, dzisiaj o północy, dokładnie, dzisiaj o północy pojawiło się info odnośnie nowego update'a Salad Days się nazywa yy, i jest w sumie ciekawym update'em, w którym będzie można zrobić sobie między innymi sałatkę. Wszystkie rzeczy dodatkowe to między innymi parę update'ów, między innymi to, co widzicie, wielkie kręcące się na górze, więc idealnie się znajduje koło miejsca, w którym już można zobaczyć jakieś pierwsze, pierwsze ciekawe rzeczy, które się dzieją. Muszę szybko udać się na górę, więc słuchajcie, żeby przyspieszyć mój bieg na górę, zostawcie szybko łapkę w górę, subskrybujcie kanał, zostawcie dzwona i na pewno nie przegapicie kolejnego odcinka z Subnautiki Below Zero. Dobra, ja sobie złapię tutaj jakieś żarełko szybko, bo mi się widzę, że woda kończy. Czy ja mogę wodę uzupełnić tym jakoś? Nie, to jest beznadzieja do uzupełniania wody. Hm, przydałoby mi się koniecznie teraz jakieś źródło wody większe. Z kolejnych ciekawych rzeczy pojawiło się Delta Base Dock. Tego nie widziałem wcześniej, trzeba będzie tam się koniecznie udać. Słuchajcie, jak tylko odpaliłem grę, pierwsze co zostałem zasypany jakimiś komunikatami, informacjami i tak dalej, więc nie wiem, co teraz zasadniczo yy, mam robić, jakby. <laughs> Na razie mój pierwszy krok to dostanie się tutaj. O, co to za miejsce? Jak to nie wiesz, co to za miejsce? Przecież byliśmy tu w ostatnim odcinku. <laughs> O, dane, które z- zebrałem, może... Yy, support your intuition, yy, może wspomóc twoją intuicję. Nie wiem, chyba tak to można byłoby przetłumaczyć ładnie. Słuchajcie, tu wszystko się pozmieniało. O kurka! No ten update, powiem szczerze, dodał troszkę rzeczy. Szafka! Szafka! Proszę, czy ja mam już szafkę odblokowaną? Czy mogę teraz postawić szafkę? Powiedzcie mi, że mogę postawić już szafkę. To jest rzecz, na którą czekałem tak długo! Udało się! Mamy odblokowaną szafkę, będzie można zrobić magazyn, no w końcu. Masakra, ale nie wiem, czy widzicie, po prostu... Mapa świata! O kurka! O kurka! Delta Station Map! To mamy kolejne parę fajnych rzeczy, słuchajcie, jakże idealnie się złożyło. Wczoraj na livestreamie mówiłem, że dzisiaj pojawi się odcinek z Subnautiki. Oj, proszę, idealnie woda jeszcze się pojawiła dodatkowa. Mamy jakieś mnóstwo tymczasowych rzeczy. Tutaj w temp w nawiasie napisane, to znaczy, że to jest dopiero teraz dodane. Słuchajcie, no bo update był dosłownie o północy, więc prawdopodobnie jeszcze wiele rzeczy się tutaj pozmienia. E, Automat z kawą można zeskanować, no jakże wspaniale. Na to czekałem, słuchajcie. Ostatnim razem był jakiś problem i nie dało się go zeskanować. Zobaczmy, co tutaj jeszcze ciekawego poddawali do tej, do tej bazy. Mamy Seatruck X dwanaście. To do Seatrucka tak wyglądają moduły przyłączane. Hmm, weźmy sobie to do naszej bazy, schowam sobie później. Kolejne P D A. Okej, mamy Wish You Were Here. A to jest jakiś chyba szefo y, Alterry albo jakiś inny dziwny gościu. Say no do ptaków, tak? Czemu? <laughs> Mamy jakiś plakat, który nie ma jeszcze tekstury. To też jest dość ciekawe. Mogę je co najwyżej sobie zeskanować. Pewnie później będę mógł, e, później będę mógł prawdopodobnie sobie je skraftować gdzieś. W bazie danych można zobaczyć, że tutaj są przeklęte ptaki. I tutaj jest, no, informacja o tym, jak e, Jeremiasz <laughs> Jeremiasz, nie wiem, czy to Jeremiasz. Jeremiasz mi się kojarzy, bo wiecie, z Fineasza i Ferba Jeremiasz. No, never mind. W każdym razie, są tutaj napisane głównie ym, drafty, czyli takie jakby zarysy, zarysy dialogów, które będą tutaj się pojawiały. Na razie jeszcze dialogi nie są same w, so w sobie stworzone. Czy ja mogę skorzystać z tego łóżka? Fajnie byłoby, gdybym mógł się tutaj przekimać, ale chyba w tej bazie niekoniecznie mogę. Dobra, zobaczmy szybko do anteny. Może przy antenie też coś się pozmieniało. Fajnie byłoby to wiedzieć. Zobaczcie, o, skrzynki w ogóle z tymi, z danymi się tutaj poodnawiały, ale raczej tylko tytan z tego dostanę, dokładnie, bo już mam odblokowane te rzeczy, które tutaj były. Zobaczmy też, co jest w obserwatorium, które tam było oddali. O, Honeycomb Plant! To nie było skanowalne wcześniej, z tego co pamiętam. O właśnie, zobaczcie, to obserwatorium mogę otworzyć. Wcześniej nie można było otworzyć tych drzwi, a teraz możemy dostać się do środka. Czyli mamy kolejne P D A, które będą coś mówiły. Okej, yy, przestrzenna, przestrzenna kwatera, coś tam, coś tam. Yy, to powinno być jako miejsce dowodzenia. Bardzo możliwe, szczerze mówiąc. Mamy kolejną szafkę do zeskanowania, chociaż chyba nie do zeskanowania. Okej, staff memo. Okej, czyli mamy tutaj troszkę informacji na temat Frollo i y, reassignments, czyli jakby przypisania, y, przypisania pracowników do chyba różnych ról, jak rozumiem. No, na razie wszystko jest tutaj tymczasowe, słuchajcie. Jeszcze trzeba będzie poczekać oczywiście na te dialogi. Później być może będę mógł sobie to przeczytać. Mamy doniczkę. Mamy jedzenie na tacce. Ej, to jest dość interesujące. No i mamy kolejne P D A. A czekajcie, co w tym P D A było? The Mono The Task Revolution. No i na razie nie mamy znowu żadnej informacji. <laughs> Możemy podnieść sobie motywacyjny plakat i ruszamy do boju. Dobra, do samej anteny teraz trzeba podbiec. Chyba tutaj nic więcej na, w tej okolicy nie znajdę. Zobaczymy, może jeszcze później jakieś, yy, jakieś rzeczy ciekawe gdzieś tutaj się pojawią. Zobaczcie, antena wygląda zupełnie inaczej. Robin pyta, co to? No, jest kompletnie inaczej. Jest zupełnie, zupełnie inaczej. Mamy P D A, akurat niepodnoszalne, niepodnaszalne P D A, jeśli chodzi o to. Dobra, to wyglądało kompletnie, kompletnie inaczej. Tam stała taka mała antenka, a tutaj było...
Dangerous weather approaching.
O tak, nadchodzą niebezpieczne, niebezpieczne warunki pogodowe.
Seek shelter.
Status report możemy kliknąć sobie. Ok, czyli dowiemy się prawdopodobnie teraz, co tu się dzieje. Sektor zero, region scan, czyli mamy skan tego terenu, na którym się znajduje. Dwóch aktywnych ludzi zostało wykrytych, czyli prawdopodobnie ja i nasza znajoma Marguerite, czy jak ona tam się znajduje, którą już mieliśmy okazję spotkać. Recommendation, obserwuj i przygotuj do po-, prawdopodobnej interwencji. Zobaczmy, co jest na górze. Muszę szybko to załatwić, bo mi zaczyna ciepło powoli spadać, a nie mam już żadnej rośliny, ani...
Ani nic. Dobra, wiecie co, muszę dobiec do jakiegoś miejsca, które da mi ciepło. <laughs> O! Nowa animacja rozgrzewania rąk! Jakże fajnie. <laughs> Drobne rzeczy, drobne smaczki, ale naprawdę bardzo cieszą. Dobra, zobaczmy co teraz, bo prawdopodobnie może się zmieniło coś z aktywowaniem tej anteny. To jest zabawne, bo naprawdę w ostatnim odcinku byłem tu na górze, więc widziałem dokładnie i mam idealnie w głowie jeszcze zarys tego, jak to wszystko wyglądało. I teraz to jest kompletnie, kompletnie inaczej wszystko. Także jest super fajnie. Wspinamy się na górę, może teraz nie spadnę. Idealnie, teraz dookoła, chyba z drugiej strony tu widziałem coś. Dokładnie. Tutaj mamy skrzyneczkę. Test Override Module Port.
Dangerous weather approaching.
Jak ja mogę to jakkolwiek wytestować?
Seek shelter.
Być może narzędziem naprawczym może, może, mogę to potraktować. Ok, Operation Manu, Operating Manual. Ma, e, czyli instrukcja tłumacząca, jak wieża działa i jak nie działa. <laughs> Dając informację, jak to naprawić, jeśli dobrze zrozumiałem. Ładny wschód słońca mamy. Słuchajcie, dobra, sprawdźmy, czy, czy ja mam w ogóle narzędzie naprawcze przy sobie. Mam narzędzie naprawcze, weźmy sobie na razie, przełóżmy na ten slot. I na razie nie mogę tutaj nic zrobić, czyli brakuje nam najprawdopodobniej jakiegoś elementu, który będzie trzeba tutaj umieścić później. Jeszcze jedno P D A. Okej, tutaj mamy jakieś dane. To wygląda jak współrzędne. Zaraz zobaczę, czy rzeczywiście tak jest. Chyba nic więcej tutaj nie ma do, ten, do zebrania w okolicy. Dokładnie. Myślę, że czas najwyższy spadać.
Hypothermia imminent.
Słuchajcie, ja ogólnie wiem mniej więcej, jak to uruchomić. Znaczy, wiedziałem, jak to uruchomić wcześniej. Jak to uruchomić teraz? To jest trochę, trochę większa filozofia, ale na pewno do tego dotrzemy. Delta Base Dock. Ej, ja chyba wiem, co to. To jest po prostu ten, to miejsce, do którego można było tutaj zadokować sobie. Taki kawałek pomostu wystający. To jest dokładnie przy tej wyspie. Spoko, czyli tutaj wszystko już wiem. Dobra, teraz trzeba byłoby się zająć kilkoma rzeczami. Myślę, że popłyniemy do jakiegoś schowka z zapasami i tak dalej. Trzeba trochę Seatraka odpalić, popływać tu po okolicy, ale najpierw zbudować szafę i powkładać tam wszystkie przedmioty, które mam. No w końcu, kurde, słuchajcie, myślałem, że już nigdy to nie nastanie. O, nowy telefon. Halo? O, nie ufaj Alteranom. Ty też nie. Ale twoja siostra jest Alteranką. Moja siostra jest człowiekiem, pracowała dla Altery. Hmm, moi ludzie nie wyczuwają różnicy. Robimy, co robimy. Nie, we are what we do. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Dobra, okej, czyli zawsze zgadzasz... Zgadzasz co? Pff. Nie, nie jestem w stanie tak szybko tłumaczyć, zwłaszcza jak nie słyszę jeszcze tego na dodatek. <laughs> W każdym razie, to jest krótka rozmowa na temat siostry Robin i... i Alana i prekursorów najwyraźniej. Mamy kwarc. Jeszcze troszkę potrzebuję takich materiałów. W ogóle mam wrażenie, że znowu delikatne graficzne odświeżenie powstało przy tym, przy tym update'cie. Nie wiem, czy też to czujecie. Jest delikatnie inaczej, delikatnie ładniej jeszcze się zrobiło.
W okolicy nie widać wielkich, złych i brzydkich. To jest w ogóle zaskakujące dla mnie na maksa. Może wyskoczę gdzieś, może się pojawią gdzieś w okolicy. Może tyłem jak popłynę. O jest, wielki, zły i brzydki zaraz za mną. <laughs> Czyli jednak nic się nie zmieniło. Jest tak samo jak było. No i w końcu, słuchajcie, czekaj, yy, zaraz, zaraz, moment. Gdzieś chciałem zostawić sobie przejście na... Przejście na dalszą jakąś kabinę. Myślę, że w tą stronę? Nie, w tą stronę. Tutaj o, postawmy sobie szafki w takim razie. Dobra, postaram się ich upchać tutaj maksymalnie dużo. Na pewno dwie koło siebie da się postawić tak o. No i na razie myślę, że wystarczy. Nie ma też co przesadzać z ilością. Czy ja mam jeszcze trochę tytanu, żeby postawić? To mam, dobra, słuchajcie, no w końcu, kurde, myślałem, że już nigdy nie nastanie postawienie szafek. Bałem się, że przed tym odcinkiem będę musiał znowu pływać, szukać jakichś specjalnych zagub- zagubionych baz, w których będzie można znaleźć te wszystkie rzeczy. No a teraz, słuchajcie, i diamenty, i sztabki plastali, i inne potwory można sobie schować do szafek, które mamy już w naszej bazie. Zobaczmy na razie jeszcze dok, bo niewykluczone, że coś koło tego doku mogło się pozmieniać. Może... Może jakieś fajne rzeczy tam znajdziemy w okolicy. Może na przykład coś do zeskanowania tutaj będzie. O, jest wielki, zły i brzydki. Proszę państwa, spróbuję go szybko opłynąć. Akurat był zaabsorbowany czymś innym, może mnie nie zacznie gonić. Dobra, a tutaj znajduje się dok. No i dok wyglądał... Yy, jakby standardowo. Jakby nic tutaj się więcej nie zmieniło. Czekajcie, podpłynę sobie tutaj od boku. Okej. No, najprawdopodobniej to jest dokładnie tak samo jak było. Wygląda kropka w kropkę. O, a tutaj mamy stojący... Stojącą radiolatarnię. Ale świetnie to wygląda w ogóle. Ale sztosik. Ciekawe, czy można tak normalnie sobie stawiać radiolatarnię teraz wszystkie. Hmm, wydaje mi się, że troszkę zrobili takie realistyczniejsze poczucie tej wody dookoła. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie. Delikatnie, delikatnie, odrobinkę się tylko ta grafika różni, ale jest, jest tak jeszcze ociupinkę lepiej. Dobra, lecimy do schowka z zapasami. Zobaczymy, czy on może mi striggeruje teraz jakiś kolejny, mm, jakiś kolejny cel. Jeśli nie, no to będziemy w takim razie szukać tych y, punktów, o których, o których wiem gdzieś tam mniej więcej, że istnieją. Tutaj raczej nic się nie zmieniło. Czy ja mam to wszystko potwierane? Nie! Zobaczcie, czyli wszystkie, wszystkie te lokacje się zrestartowały teraz. Także to jest dość ciekawe. O, siema mordo. X D. <laughs> Dobra, mamy radiolatarnię. Ja ją sobie podniosę, bo w sumie... W sumie ona mi nie będzie już potrzebna tutaj za bardzo. Zobaczmy, co mamy w skrzyneczkach. Tu mamy jakąś flarę. Mamy wodę. Woda mi się bardzo przyda, zwłaszcza że jeszcze nie mam żadnego sposobu odzyskiwania wody. Tutaj będzie, będzie raczej tytan, bo nie sądzę, żebym nie miał odblokowanych tych rzeczy. I tutaj o w dół? Tak, pamiętam dobrze. Właśnie tutaj zawsze spadają jeszcze te dwie skrzyneczki w dół. Czyli mamy kolejne rzeczy, kolejna woda i kostka odżywcza. Tych kostek odżywczych też mogę już zostawić sobie w, w, moim, w mojej bazie, bo mam już ich naprawdę ogrom.
Jeśli chodzi o life poda, to raczej bym powiedział tak standardowo. Nic tutaj się takiego nie wydarzyło. Można by w sumie zajrzeć do niego do środka. Czy ja zostawiłem w ogóle jakieś rzeczy tutaj w tej skrzynce? Podejrzewam, że tak. Tak, dokładnie, zgadza się. To można by sobie poprzerzucać od razu. Zabiorę wszystko, co, co może mi się bardziej przydać. Sól akurat chyba najmniej przydatna z tego wszystkiego. E, I w sumie, ej, mógłbym zebrać chyba ryby, które by mi mogły dawać e, możliwość zrobienia wody. Ale dobra, to nie jest na razie takie istotne. Wodę miałem tutaj jeszcze w tych małych butelkach, co teraz znalazłem. No i co? I myślę, że ruszamy w takim razie. Ruszamy do pierwszej lokacji, która myślę, powinna mi uruchomić ciąg dalszy mojej, <laughs> mojej fabuły. Hmm. Jest jakaś ciekawa rozpadlina. Okej, tu jest chyba technologia prekursorów. A zio jak zwykle próbuje utknąć w jakiejś szczelinie. <laughs> Niewykluczone, że może mi się coś takiego udać. Dobra, czy ja to już skanowałem? Czy ja tutaj byłem w ogóle? Hmm, warto byłoby to przeglądać od razu. Halo? Tego nie, nie da się skanować. I nawet nie wyświetla mi się jako coś do skanowania, więc prawdopodobnie... Prawdopodobnie tu albo byłem... O nie! O kurde, się ciebie nie spodziewałem kompletnie. Zobaczcie, jaki cwaniak. Co on robi w tym miejscu w ogóle? <laughs> Dobra, e, chyba tu byłem, ale muszę się upewnić. Muszę się upewnić, że na pewno. No, dawaj mordo. No musiał cię dziabnąć zaraz, jeśli do mnie podpłyniesz tylko. Halo? Okej. Mamy architekt, ar artifact. Okej. Chodź, dziab, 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 dziab. Dziab, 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 dziab. Okej. Udało mi się. Ej, może w końcu Skrytogator został przetłumaczony. Słuchajcie, wielki, zły i brzydki ma, ma swoje imię. Skrytogator. Jak to fajnie brzmi. Strasznie, strasznie fajną ma nazwę. Dobra, zaraz cię mordo tutaj trzeba dziabnąć jeszcze parę razy. Ciekawe, czy ja jestem w stanie go załatwić tak na Emenus. Zobaczmy. To już? To ile razy dostał? Dwa razy już po nim? To jest coś interesujące, nie spodziewałem się. Okej, te stożki termalne, te, które... Thermal Spire, to takie um, stalaktyty albo jakieś inne tyty. <laughs> one, one są w tym momencie skanowane, więc można sobie przeczytać co nieco na ich temat. Zobaczmy, w bazie danych możemy się wyświetlić gdzieś. Na razie nie ma żadnego opisu. Większość rzeczy jeszcze nie ma opisu, słuchajcie, ale pamiętajcie, że jesteśmy jeszcze we wczesnym dostępie. Gra jeszcze tak naprawdę nie została oficjalnie wydana. Oj, zio, zaraz utkniesz. Oj, to jest pewne. To jest prawie pewne. <laughs> Muszę się postarać nie utknąć. Słuchajcie, tędy chyba wpłynąłem, powinno się udać. Dobra, udało się. Przez tamte drzwi do kopalni na pewno już nie będę więcej próbować. I teraz tak, czekajcie, z mojej prawej strony ma być Delta Base Dock, ok, i płyniemy sobie tam. Teraz powinniśmy dopłynąć, powinniśmy dopłynąć do tego wielkiego siarkowego, siarkowego terenu. On powinien być tutaj za chwilę dosłownie, o proszę, idealnie. Czyli teraz możemy dopłynąć sobie do tego statku kosmicznego i w nim, tego zatopionego statku kosmicznego i w nim ewentualnie próbować teraz poszukać e, części zamiennych do anteny, która stoi na wyspie. Mam nadzieję, że dokładnie tą samą metodą będę mógł naprawić to. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, tutaj mamy zejście w dół. O, widzę. Tutaj, o, proszę bardzo. O, jakie wielkie bydle. Czy on był zawsze taki gigantyczny?
Mam takie wrażenie, że jakby odrobinę większy był niż wcześniej. Tutaj jest chyba standardowy złom? Ej, taki standardowy złom występował wcześniej? Czy on został też dodany dopiero co? Kurde, zaraz rozwalę <laughs> tego, tego Sea-Trucka. Dzień doberek! Tutaj pewnie nic się nie pozmieniało. Zaraz będę mógł zobaczyć. Wiecie co, weźmy sobie od razu... Weźmy sobie od razu Seaglide'a i powolutku pozwiedzajmy wszystko. Zobaczmy, co, coś mogłem zeskanować. Chyba ryby, tak. Ryby. Na razie ryb nie skanuję, bo to nie ma sensu. Nie mam tyle czasu na to. Jest i bateria, doskonale. Właśnie tak mi zaczęło ich brakować. Nie zwiedzałem prawie żadnych terenów. Mamy fragment palnika laserowego. Czy mam go odblokowanego? Chyba jeszcze nie. Tak, to jest dwa z trzech. Coś tu się tłucze o ścianę jakby. Albo o coś. I proszę, trzy z trzech. Idealnie. dziewięćdziesiąt sekund tlenu. Tutaj są rośliny tlenowe, więc raczej będzie można... Raczej będzie można spokojnie sobie poradzić pod wodą. Nie będę musiał szybko wracać do tego statku. Okej. Coś jeszcze tutaj jest? Chyba nie. No i zaczyna się robić cienko z tlenem. Hmm, chyba od złej strony się tutaj dostałem. Chyba że teraz rzeczywiście potrzebuję palnika laserowego, żeby dostać się do tamtej drugiej części. Ale zaraz zobaczymy. To, co się tutaj dobija w okolicy, to są te gejzery fioletowe. To już namierzyłem. Bo się przez chwilę się zastanawiałem, o co chodzi. <laughs> Dobra, muszę w takim razie chyba od innej strony spróbować dopłynąć. Wydaje mi się, że była możliwość wpłynięcia od spodu, od frontu. Chyba tędy. Robimy tutaj w dół. I wydaje mi się, że to wejście, ono będzie znajdowało się już w tej drugiej części, w tej dalszej części. Chyba. Chyba, bo nie jestem pewien. Halo? Czy tutaj nie było wejścia? Halo? Jakby dało się kiedyś tędy wejść? O, da się wejść dalej. Pytanie, czy będzie dało się zejść teraz. <laughs> Dobra, jestem chyba we właściwej, po właściwej stronie. I teraz tylko znaleźć, gdzie te silniki były, w których były te części zamienne. Zaspawane drzwi rozetnij, aby otworzyć. Ej, a ja chyba potrzebuję nadal ten palnik laserowy. O! Parallel, pra, parallel Processing Unit Fragment. <laughs> Dokładnie. E, jeden z trzech zeskanowany. A, czyli może nie muszę ich wcale zbierać. Być może muszę je po prostu poskanować. Ale wydaje mi się, że one mogą być zamykane za tymi drzwiami. Dobra, w takim razie ekspresowa wyprawa do zrobienia palnika laserowego. O kurka, wpłynąłem w jedną stronę, w drugą się nie da? No co wy? <laughs> To jest po prostu niemożliwe. Tak czułem, że tak będzie. Tak czułem, że tak będzie, że będę mógł wyjść, ale nie będę mógł już wrócić. Świetnie! Trzeba znaleźć inne wyjście. Trzeba znaleźć roślinę tlenową, bo inaczej mogę tutaj skończyć marnie. Tlen na trzydzieści sekund. Świetnie, słuchajcie, chyba tu umrę. Chyba tu umrę po prostu. Nie ma, nie ma innej opcji. <laughs> Jeszcze raz szybko tlen. Proszę, powiedzcie mi, że jest inne wyjście. No zaspawane drzwi są wszędzie. Jak ja mogłem się dostać do miejsca, z którego nie ma wyjścia? <laughs> O! Znalazłem wyjście! Niemożliwe. Dobra. Znalazłem wyjście. Uch, powiedzmy. <laughs> Uuu, dobra, udało się. Ja myślałem, że już tam utknę na amen. Słuchajcie, zawsze znajdę jakąś dziwną... Jakąś dziwną metodę wejścia tam, gdzie nie powinienem. Okej, ale da się wejść tam po prostu od boku, także jest całkiem spoko. Okej, twoje odkrywanie przypomniało mi o miejscu, gdzie, mo gdzie moja cywilizacja znalazła coś interesującego.
Seaworld location uploaded to P D A.
Mogła znaleźć coś interesującego. Dobra, i dostałem w tym momencie jakiś Architect Artifact, ale ja tam byłem chyba sekundę temu, nie? To nie jest dokładnie to <laughs> miejsce, z którego wróciłem chwilę temu. Hmm, chociaż to wygląda, jakby było w zupełnie innym miejscu. To interesujące. Dobra, zrobię na razie palnik laserowy i ruszam w tamtą stronę, a później popłyniemy odciąć te drzwi. Jakże idealnie, tylko krystalicznej siarki mi brakuje, a krystaliczną siarkę mogę podnieść oczywiście sobie z tych bajorek siarkowych, które tutaj rosną. Spójrzcie, po prostu przed domem leży krystaliczna siarka, ekwipunek zapełniony, idealnie. <laughs> Dobra, muszę podkładać trochę tych śmieci. Jeszcze jedna mała ostatnia rzecz, zanim zrobię sobie nasz wspaniały palnik laserowy, słuchajcie, automat z kawą. Dokładnie tak. No proszę, teraz będzie się wspaniale tutaj funkcjonowało. Kawa się sama tutaj robi? Hej, fajnie. Ciekawe jak dodaje z napojeniem. Pewnie słabo z napojeniem dodaje zasadniczo, ale zobaczymy. No dobra, możemy sobie teraz skraftować palnik laserowy. Także robię palnik laserowy, lecę do artefaktu architektów. Architekt artifact. <laughs> Jak to? Jest to jakiś progres tworzenia? Może muszę kliknąć włącznik? Cokolwiek? No wygląda na to, że to będzie na innym biomie. Ja byłem teraz na tym biomie tutaj z wyspą. A to prawdopodobnie jest gdzieś indziej. Zobaczcie. Jesteśmy na jakimś takim... jakimś takim dziwnym terenie, standardowym raczej, na tym po prostu takim płaskowyżu czy czymś tam. Okej, tutaj mamy Kelp Forest i w Kelp Forestie chyba na dole będziemy mogli znaleźć gdzieś ten artefakt. O, wydaje mi się, że jakąś taką drogą trzeba tu przepłynąć. Zobaczcie. No i to wygląda, jakby rzeczywiście tam gdzieś miało być. Powoli. Okej, tutaj będzie zejście w dół. No, chyba trafiłem od razu w dobrą drogę. Chyba trafiłem w dobrą drogę. Dobra, ale będę musiał się zatrzymać na pewno zanim tam dopłynę, bo już widzę, że głębokość, na której to się znajduje, jest zdecydowanie zbyt wysoka w stosunku do tego, gdzie ja mogę się dostać. Plus przydałoby mi się... Przydałoby mi się koniecznie odpalić mapkę. O, to wygląda, jakby to było zejście. Dobra. Czas najwyższy wypakować się stąd.
I teraz... Zobaczcie, to jest chyba to przejście. Chyba nie ma innej drogi. I mamy kolejny artefakt architektów. O kurde. Ej, fajnie. To ja nie wiedziałem, że od samej eksploracji po prostu Alan będzie mi podrzucać takie, takie informacje. Recyclotron. Czym jesteś, Recyclotronie? Pobrane dane i to będzie w danych obcych analizator wodny. O! Małpa morska, uciekać! <laughs> Uciekać, zanim mi coś zabierze. Szybciej. Dziennik osobisty, prezenty od małp? Hmm, czy można dostać coś od małpy jeszcze na dodatek? Ciekawe, ciekawe w jaki sposób, pewnie na zasadzie jakiejś wymiany. O proszę, jest napisane, że małpy zmieniły trochę swój ton. Jeśli tylko mogłabym wiedzieć, czego potrzebują, mo- może przyniosłyby mi coś użytecznego następnym razem. To jest dość interesujące. Hmm, ciekawe. O! Okej, dobra, tutaj już kiedyś byłem. Znalazłem to miejsce, słuchajcie, i znowu możemy je sobie zbadać, bo tutaj będą prawdopodobnie, tak, dokładnie, wszystkie skrzynki, wszystkie yy, boksy są zresetowane. Także idealnie, zobaczmy. Znowu chyba tytan dostanę. Tak, już te większość tych rzeczy mam podblokowanych, więc raczej to nic ciekawego nie będzie. Flarę zostawiam, na razie mi niepotrzebna, kostka odżywcza zawsze spoko. Przynajmniej nie muszę się martwić o jedzenie. Fragment radiolatarni. Czy ja nie mam radiolatarni jeszcze? Mam. Także tutaj nic, nic interesującego chyba więcej nie znajdę. O, poza wodą. Także słuchajcie, mam nadzieję, że podobał wam się update, w którym, że tak powiem, zostały dodane nowe rzeczy. Zrobiłem bardzo luźny przegląd, bo tak naprawdę jeszcze sam nie odkryłem większości tych rzeczy, które zostały tutaj poprawione. A co dopiero mam teraz mówić o zmianach? Dla mnie zmiany będą pierwszą rzeczą, z którym będę miał styczność, przynajmniej w większości przypadków. Teraz płynę tego statku, użyję palnika laserowego, pozbieram tam te wszystkie elementy, które były, pootwieram wszystkie drzwi, które się da i myślę, że będziemy mogli wtedy spróbować odpalić, e, odpalić sobie naszą radiostację. Tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, zostawcie dzwona i zapraszam was również do sklepu, bo w sklepie zio kropka titres kropka com pojawiły się nowe wzory. Jeśli ktoś z was jest zainteresowany, to tam można sobie zajrzeć czy coś, nie? Trzymajcie się!